Cześć moi drodzy, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałbym was zabrać w bardzo wyjątkowe i tajemnicze miejsce, które odkryłem stosunkowo niedawno w moim lesie. Zobaczcie na tę mapę na geoportalu. Zobaczyłem tutaj taki podłużne zagłębienie w terenie i pomyślałem sobie, że to być może jest jakiś ciek wodny. Zresztą na jednym z poprzednich odcinków dotarłem prawdopodobnie w to miejsce i zobaczyłem właśnie tę rzekę i wydaje mi się, że wtedy była wyschnięta. Jeżeli tak jest, to to miejsce będzie tym bardziej ciekawe, żeby zobaczyć, pójść wzdłuż tego rowu i zobaczyć, co tam ciekawego się znajduje. Czy są tam śmieci? Mam przy sobie worki, więc będziemy sprzątać, jak będzie trzeba. I znajdziemy jakieś fajne miejsce do tego, żeby założyć w okolicy fotopułapkę. Chodźcie! Ale najpierw chciałbym wam pokazać w ogóle miejsce, gdzie siedziałem przed chwilą. Piękny buk, zobaczcie, jaki dorodny, pnie się do góry. No to jest już rzadkość dzisiaj, żeby tak przepiękne drzewo spotkać, a ja uwielbiam buki, to są moje chyba ulubione drzewa. Jest i nasz ciek, dosyć wyschnięty, niestety. No, widać tam jakieś wielkie szmaty, tego dzisiaj do wora nie weźmiemy, bo to jest za wielki element, ale zobaczcie, ile tego tutaj jest. Jakieś takie, no nie wiem co, coś zostało naniesione przez wodę, a w tamtą stronę pójdziemy i prawdopodobnie po prostu zejdę sobie na dół i będę szedł właśnie tym wyschniętym korytem. Niestety wyschniętym, bo pamiętam, jak jeszcze niedawno płynęła tędy woda. Dobra, mamy dno. Jest tu trochę wody na samym dnie. Mam dzisiaj kalosze, więc takie rzeczy mi nie straszne. Nie wiem, czy zauważyliście, ale w tym sezonie nie mamy zbyt wielu komarów. I to kiepsko, ponieważ wiadomo, że komary, mimo że nas wkurzają, są bardzo ważnym elementem naszych ekosystemów, stanowią chociażby pożywienie dla różnych zwierząt, ale same są również przecież zapylaczami. Dlaczego ich jest tak niewiele? Maj był zimny, czerwiec również jakoś nie za bardzo i mamy mało deszczu, mało wilgoci, a komary potrzebują do rozrodu właśnie chociażby najmniejszych cieków wodnych, najmniejszych kałuż, najmniejszych stawów, oczek wodnych i tak dalej, ale jeżeli to wygląda tak jak tutaj i temperatury no nie pozwalają tej wodzie tutaj w ogóle się zatrzymać, no to niestety, ale komarów również jest mniej.
Gdzie ty byłaś, puszeczko? Ahahaha, jesteś szalona. Ona już trochę przeżyła, jak widzicie. Leży tu pewnie na dnie, jest zalewana już dłuższy czas, ale trafia do mojego worka jako pierwsza dzisiaj. Tu mamy natomiast coś metalowego chyba. O kurde, co to jest? Duży element. Przyczepił się do korzenia niestety. Ach, wybacz drzewko, ten jeden to ci nic się nie stanie, a przynajmniej to ci już nie będzie ciążyć. Zobaczcie, jakie wielkie coś. Ktoś wie, co to jest może? Żabo? Chcesz zobaczyć, co to jest, żabko? Nie, żabka nie chce. Może wy mi powiecie, co to takiego jest. No folie. Oczywiście folie niesione prądem rzecznym. Teren zaczyna się robić dość ciekawy. Zobaczcie, zawalone drzewa, więc chyba stąd gdzieś tutaj jakoś wyjdziemy. O, boczkiem. O, się zanurzyłem teraz, kaloszku. Wychodź, kaloszku. O, jest. Co to za budowla? Kurde. Wchodzę w pajęczyny. O to ci ciekawa rzecz. Ktoś ma pojęcie, co to jest? Takie dwa wbite w ziemię pale. Taka poprzeczka. Wygląda jak ukopane specjalnie i umocnione tutaj taką belą. Ciach. I dwie belki sterczące. Co to może być? Macie jakiś pomysł? Nasza rzeka jest tam i my idziemy dalej. Ahoj! Nie widzicie tego zbyt dobrze pewnie w tym świetle. Ale tutaj, znaczy no prawie nie ma wody. Są tylko butelki. Ach. O, i tak schodzę po kolejną. O! Właśnie naniesioną przez prąd. Proszę bardzo. Kurczę, ale powiem wam, że jestem w takim tutaj tunelu pod liśćmi. Tam wyżej jest, widzę, jasno, ale tu u mnie totalna ciemnota. Ja nie wiem, czy coś z tego materiału będzie. Widzicie mnie w ogóle? Żmija. Żmija się wije jak niepyszna. Kolejna zdesperowana butelka. Proszę bardzo, zdobi brzeg tej wyschniętej rzeki. O ho, ho, i są. Proszę bardzo, racice odciśnięte. I racice doprowadziły mnie do śmierdzącej butelki. Ciekawe, ile osób tu przelazło, bo poza mną. Bez sensu się tak tu pchać, czy nie? Jak myślicie? O, się wkopałem jak dzik. Zobaczcie. Ach. Lina. Coś to gdzieś tutaj komuś tworzyło może jakieś prowizoryczne schronienie. Kawał prezentu. Na dnie rzeczki. Bardzo kurka No, nastrojowo. Tu przynajmniej wygląda trochę jak taki górski potok. Dzięki temu, że te kamienie się odsłoniły. Powtarzałem to już wielokrotnie i powtórzę jeszcze raz. Brązowe butelki są jednym z najniebezpieczniejszych narzędzi zbrodni w lesie. Są poważną pułapką. Owady bardzo chętnie wchodzą do takich butelek, zwłaszcza mrówki, i często w nich giną z przegrzania albo przez zalanie takiej butelki i ich kryjówki. Także nie wyrzucajcie ich i nie omijajcie ich w lesie. Bierzcie ze sobą. Tak jak tą. Ach, kolejna flasza. Uff. Pełna wody, wiadomo. Woda tędy płynęła, to czemu nie ma być pełna wody? Bierzemy i lecimy dalej. Zobaczcie, chcę wam coś pokazać. Zobaczcie tylko na tę sytuację tutaj. Tutaj ktoś chciał kiedyś tę rzeczkę malutką uregulować. Zobaczcie te paliki, które tutaj idą. A jak się rozlała. Natury nie pokonamy, słuchajcie. Dajmy pracować tym rzekom. Niech one kształtują środowisko, niech one wylewają, niech się zajmą nimi bobry, a nie my. Niech one po prostu tworzą rozlewiska i dzięki temu nawadniają tereny wokół. Zobaczcie, nie powstrzymamy tego. To pewnie kosztowało wiele tysięcy złotych, jak nie więcej, żeby stworzyć w ogóle takie palowisko. I co? I po latach jest to po prostu tutaj zalane, a rzeka i tak płynie jak chce, podmywając tutaj ląd. Także dajmy, błagam was bardzo serdecznie, dajmy naturze pracować. Poradzi sobie. Jedna z najbardziej niebezpiecznych rzeczy, jakie można znaleźć w środowisku wodnym i okołowodnym, to styropian i on jest naprawdę już wszędzie. Rozpada się na małe kulki. Rozmawialiśmy o tym i o takich zastoiskach w rzekach. Rozmawiałem z Tomkiem z Gołą. Zobaczcie ten odcinek sobie koniecznie później. Tomek jest doktorem biologii i opowiada właśnie o tych zagrożeniach różnych i próbujemy naukowo podejść do problemu śmieci. Zobaczcie to koniecznie. A styropian jest jednym z najbardziej popularnych zaśmiecaczy naszych cieków, od tych najmniejszych po największe i oczywiście również te stojące jak rzeki, jak jeziora, stawy. Zobaczcie, wydawać by się mogło, że w takiej rzece nic nie będzie, a co się zatrzymuje, a co idę krok, to są butelki, coś tu się złapało w tej wódce. Co chwilę jakieś właśnie tego typu, o, zwaliska, jakiś materiał został tu ciągnięty. Tutaj jakieś druty, zobaczcie, wystarczy, że coś takiego się tutaj zawinie o korzenie i się robi coś takiego. Jakaś taka nienaturalna wyspa, która zbiera no, śmieci. O, proszę. Po raz kolejny dowód na to, Że problem jest, nawet jak go nie widzimy. Jesteśmy w środku lasu, przy jakichś właśnie terenach typu jakiś ciek wodny, tutaj raczej nikogo tutaj nie ma, nie ma tutaj żadnych ścieżek. Ja się przedzieram właśnie tym środkiem, a śmieci tutaj są. Proszę bardzo, folia z żabki i tak dalej. Także, słuchajcie, to, że w okolicach waszych ścieżek nie widać śmieci, to nie znaczy, że ich w lesie waszym nie ma. I to jest problem, że często skupiamy się na tym, co widzimy wokół nas, nie poszerzając tej refleksji. A refleksja powinna być taka, słuchajcie, moi drodzy mili, że śmieci jest mnóstwo w naszych lasach, zwłaszcza tam, gdzie nie wchodzimy, bo tam jest najłatwiej je ukryć, to jest raz. Dwa, roznoszą je zwierzęta, wiatr, inne atmosferyczne zjawiska i trzy, nikt tam nie dociera, więc one nie są sprzątane, nie są zauważane, ale tam są, uwierzcie mi. Tam są. Po prostu jest tutaj multum szkła. O, jakieś części od drukarek czy czegoś innego. Wyciągam z ziemi też. Komary jednak się pojawiły. Nie ma ich jakoś strasznie dużo, jestem spsikany czym tylko się da. Więc mi tak nie dokuczają. Ale są skubane. Powiem tak, wyszedłem do lasu, że tak powiem, otwartego, bo tam już było tak dużo wszelkiego rodzaju zarośli. Okej, rzekę zostawiłem już bardzo daleko, ale trafiłem za to na czerwoną bluzę. Jeśli to jest bluza, fuj. A oczywiście już zamieszkała i to przez różne stworzenia. Jak widzicie, tu jest ślimak. Mrówki tutaj mają swoje mrowisko i to są hurtnice, które wykorzystały, słuchajcie, no właśnie, o, prosionki się chowają różnego rodzaju. One wykorzystały sobie to, że ta kurtka tutaj leży. Stworzyła no, pewien obszar wilgoci tutaj i cienia, i dzięki temu mrówki mogą sobie tam stworzyć idealne warunki rozwoju. Dobra, teraz spójrzcie na to. Nie widzicie tego. Żałuję, że nie mam koszuli, tylko krótki rękaw teraz przez te krzaki. Myślałem, że to kibel, ale to nie jest to. To jest chyba raczej jakiś taki pojemnik wiecie, HDPE. Tam właśnie jest jakiś tam ten twardszy plastik. Zaraz tam spróbujemy się dostać. Pomoże mi niezawodny kijoszek. Ach. Kijoszku, zahacz się o coś. Kijoszku, nie zostawiaj mnie. Kijoszku, proszę. A, dobra. Nie da się kijoszkiem, trzeba łapą. Hej, opa! Wybacz drzewko, ale musieliśmy się tego pozbyć. A ty sprężynujesz. Wiesz, o co chodzi, nie? Nie, to tylko ziemia chyba jest, słuchajcie. Na szczęście jest tu tylko ziemia, ale to bardzo ciekawe jest w ogóle. Tu jest taki sznurek, jakby to na czymś wisiało i zostało obcięte. W taki sposób.
Bardzo ciekawe. A no to teraz mamy coraz ciężej do noszenia. Dobrze, że ma ten sznurek. A przynajmniej jest łatwiej trochę. Śmieci zostawiłem jakiś czas temu przy drodze. Wrócę do nich, bo już po prostu było mi bardzo ciężko, a chciałem pójść na szybki zwiat, żeby zobaczyć, czy jest tu jakieś ciekawe miejsce, chociażby na to, żeby założyć kamerę, i znalazłem coś okropnego. Słuchajcie, zobaczcie, zrzut jakichś starych śmieci. Ach, to są jakieś, nie wiem, porcelanowe rzeczy? Trudno powiedzieć, chyba tak. Tu jakieś metalowe rzeczy, jakby resztki od jakiejś puchy, jakieś konserwy, czy nie wiem co. Wszystko to się należy oczywiście nie tu, tylko do kosza. Jakieś stare słoiki i mnóstwo tego badziewia. Nie mówiąc już o takich maleństwach jak to. Na szczęście mam przy sobie drugi woreczek, więc za chwilę się tego pozbędziemy i wyniesiemy do tamtych. Dobra, słuchajcie, kamera wisi tam na tym drzewie, słuchajcie, i widok jest na ten zielony stawek, tutaj na ten zalew. Jestem bardzo ciekawy, czy coś tędy będzie przechodzić. Może wylądują tu jakieś czaple, może wylądują tu jakieś żurawie, kto wie. Jeżeli nic się tutaj nie nagra, no to zmienimy położenie tej kamery z tego drzewa. Może też obserwować drugą stronę, czyli tę część tutaj tego babrzyska, rozlewiska. O, tutaj było dosyć trudno się dostać, bo błocko jest wciągające. O, bardzo wciągające. Ale jakoś mi się udało, nie będę tego powtarzał. Tam mnie prawie zaatakował szerszeń. Musiałem spokojnie poczekać, aż odleci. Odleciał i mogłem zamontować kamerę. Także słuchajcie, tyle wyrzeczeń. Mam nadzieję, że się opłaci. Wrócimy tutaj za jakiś czas, a ja wracam po śmieci, które zostawiłem. Zakładam, że tam są ciągle, bo kto by je miał wziąć, prawda? Okej, moi drodzy, czas na podsumowanie tego materiału. Śmieci mam tutaj ze sobą. Są to dwa wory plus ten wielki baniak HDPE. One ważą razem w sumie 20 kilo, także jest tutaj tego śmiecia sporo, głównie szkło. Właściwie są to tylko śmieci z tego odcinka tam w lesie rzecznego, z tego po prostu rowu, który był kiedyś rzeką, a teraz wysechł i tylko stamtąd właściwie i z okolicy tego rowku zebrałem dzisiaj śmieci, a jest tego tyle, ile widzieliście. Fotopułapka już działa, nagrywa zwierzaki. Jak za tydzień ją zbiorę, to wam pokażę, czy coś udało się uchwycić, a tymczasem was żegnam i do zobaczenia kolejnym razem. Tym lasem!